Dzień dobry. Nazywam się Magda Komar i od paru lat zajmuję się rękodziełem zwanym papierową wikliną. Dzisiaj zapraszam Państwa na drugi z serii film instruktażowy dotyczący właśnie papierowej wikliny i tego, czego mo- co, co można z tej papierowej wikliny zrobić. Dzisiaj pokażę Państwu podstawy, czyli taki najprostszy koszyk, który każdy z Was może sam wykonać w domu. Może to być na przykład taka osłonka na doniczkę albo koszyk z uszkami, potrzebny w każdej kuchni, w każdym dziecinnym pokoju. Może to być koszyk okazjonalny, na przykład taka pamiątka po euro o nietypowym kształcie, czy coś bardziej w stylu retro, koszyczek ozdobiony koronką z wykorzystaniem różnych elementów zdobiących, albo bardzo nietypowa osłonka na doniczkę w formie buta lub koszyki owalne, prostokątne, takie jakie są Państwu aktualnie potrzebne. Wszystkie te koszyki łączy jedna zasada i jeden sposób wykonania. Koszyki są wykonane na bazie kartonowego dna z rurkami osnowy trzymającymi formę, wyplecione splotem ósemkowym. I tego dzisiaj będziemy się uczyć. Możemy rozpocząć tworzenie naszego koszyka. Mamy przygotowane rurki, rurki do wyplatania oraz rurki krótsze zrobione z papieru ksero, które będą stanowiły osnowę naszego koszyka. Dlaczego te rurki z papieru ksero? Dlatego, że są znacznie bardziej twarde niż rurki zwykłe gazetowe. Potrzebne nam również będzie jakiś wzornik, w moim przypadku jest to stara osłonka na doniczkę, <clears throat> kawałek kartonika na dno, nożyczki i klej Wikol do sklejenia całości, ewentualnie pędzelek do smarowania. Najpierw musimy wyciąć sobie kartonowe dno. W tym celu przykładamy nasz wzornik do kartonika, odrysowujemy dwa równe koła. Będą one razem ze sobą sklejone, a pomiędzy nie wklejone będą właśnie te gazetowe rureczki, które stanowią naszą osnowę koszyka. Nabieramy odrobinę kleju Wikol. Klej Wikol wysycha na bezbarwnie, więc nie ma strachu, że jakiś brzydki element tam zostanie posmarowany klejem. Także nie, nie musimy specjalnie uważać. Jeżeli nawet tam coś wyjdzie na zewnątrz, to ładnie zaschnie. I szesnaście rurek równiutko musimy przykleić, tworząc takie słoneczko. Najprościej przyklejać rurki naprzeciwko siebie. Wtedy mamy pewność, że zachowają one mniej więcej równą odległość. Dwie pierwsze, Dwie kolejne. Później pomiędzy tą odległością. Ważne jest, aby przyklejać rurki z tej szerszej strony. Węższa strona rurki zostaje na zewnątrz. Końcóweczkę spłaszczamy i równiutko przyklejamy wokół okręgu. Tak wygląda nasze słoneczko. Na górę musimy przykleić drugą część, drugi kartonik. Tutaj nie żałujemy kleju. Klej Wikol wysycha w ciągu dwudziestu czterech godzin, ale wystarczy, jeżeli taką naszą sklejankę zostawicie na, na noc, to trzeba będzie czymś obciążyć, czyli położyć jakąś książkę, cokolwiek, mocno docisnąć i niech takie słoneczko spokojnie dwanaście godzin się skleja.